Jak często powinniśmy robić głodówki?
Zależy od długości czasu, ale przede wszystkim od masy, od masy ciała. Jeżeli ktoś ma, nie wiem, no tam piętnaście do dwunastu procent tkanki tłuszczowej, czyli taką normalną ma sylwetkę, nie jest ani super docięta, ale nie jest też za bardzo jakby otyły, yy, no to takie posty powiedzmy dwudziestoczterogodzinne, no to nawet raz na dwa tygodnie, raz w miesiącu bez problemu możemy robić. Trzydniowe powiedzmy raz na kwartał, a jak już jakieś takie dłuższe, no to myślę, że nie częściej niż raz w roku, tak, bo powyżej trzech dni to już jest naprawdę sporo. Jeżeli ktoś ma dosyć niską masę ciała, dosyć jest docięty, no to co najmniej jakby dwa razy rzadziej te posty bym robił. A jeżeli ktoś ma naprawdę dużą masę ciała, no to znowu trzydniowe posty, nawet raz na dwa tygodnie, jeżeli mamy taką fazę rzeczywiście mocnego zrzucania tkanki tłuszczowej i poza postem nie jesteśmy też w mocnym deficycie, bo to było jakby zbyt mocno się kumulowało, to trzydniowe posty raz na dwa, trzy tygodnie jak najbardziej możemy sobie przeprowadzić, tak? I spalamy tkankę tłuszczową, mamy jakieś tam inne korzyści, bo no jakby celem jest zawsze schudnięcie, tak? Jeżeli mamy nadmierną masę ciała, to już wykazano naprawdę w stu procentach, prawda jest taka, że jeżeli mamy nadmierne, czy, czy B M I, czy najlepszym wyznacznikiem jest nadmierną, nadmierny stosunek obwodu y, pasa do obwodu, obwodu bioder, to zrzucenie tej tkanki tłuszczowej, no już nawet nieważne jaką dietą, czy mniej zdrową, czy nie, aktywnością fizyczną, czy deficytem kalorycznym, czy postami, zrzucenie masy ciała jest najlepszą rzeczą naprawdę dla naszego zdrowia i wyniku badań, jaką możemy zrobić. Czy robimy to postami, czy innymi metodami, to po prostu żebyśmy to zrzucili, to jest najważniejsze.